Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Panny w Waszym czytaniu na marzec. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Przede wszystkim w energii ogólnej dla Was, moi drodzy, na miesiąc marzec pokazuje się energia, która mówi o takiej niemożności podjęcia decyzji, tak? I możecie znaleźć się w takiej sytuacji, że właśnie nie będziecie do końca wiedzieli, w jakim kierunku ruszyć, co zrobić w danej sytuacji, właśnie jaką decyzję podjąć, jakiego dokonać wyboru. Tu możecie też otrzymywać różne sprzeczne informacje na jakieś tematy. Wszystko zależy od tego, czego właśnie to wszystko będzie się tyczyło. Być może, niewykluczone, ktoś z Was będzie korzystał z tutaj pomocy, czy też usług jakiegoś mediatora i tak dalej. Może warto o tym pomyśleć. Szczególnie jeżeli spór będzie tyczył się dwóch osób, czy też instytucji i tak dalej. To, co jest najlepszego do osiągnięcia, to mimo wszystko wyjście, że tak powiem, z pewnego schematu, podjęcie decyzji i ruszenie w kierunku czegoś nowego. Takie odnoszę wrażenie, że tutaj coś trzeba zakończyć, trzeba się rozstać z jakąś sytuacją, czy też z jakąś osobą. W marcu może Was czekać niemała transformacja, drogie panny. Ale o tym zaraz zobaczymy, jaka historia tutaj się ukaże. Początek miesiąca, no właśnie, napływają informacje, napływają wiadomości, być może dochodzą do Was jakieś takie, wiecie, plotki, pomówienia, niekoniecznie tyczące się stricte Was, tak, ale mogą się tyczyć kogoś Wam bliskiego. I Wy będziecie się, mam wrażenie, temu wszystkiemu przyglądać, trochę tak to obserwować z każdej strony. Tutaj nie ma ferowania wyroków, tu jest taka energia zatrzymania się i spojrzenia na tą sprawę, przynajmniej będziecie się starać spojrzeć z trochę innej perspektywy, tak? Tak jakby z lotu ptaka.
Tu mogą się również pojawić problemy, słuchajcie, wychowawcze, szczególnie jeżeli macie dzieci w takim, no powiedzmy sobie, trudnym wieku. Tutaj mogą się pojawić pewne trudności, z którymi Wy jako rodzice będziecie musieli się zmierzyć. I też właśnie warto tej całej sytuacji się poprzyglądać, posłuchać jednej i drugiej strony, jeżeli w to wszystko będą wmieszane jakieś osoby trzecie. Część z Was może mieć również do czynienia z kimś, kto trochę jakby Was obserwował, tak? Ta osoba się nie odzywa i na razie z początkiem miesiąca właśnie odzywać się nie będzie. Tutaj jest jakiś zastój pomiędzy Wami, być może kimś Wam bliskim, to może być również osoba z przeszłości, ale ta osoba cały czas gdzieś Was podgląda, obserwuje na mediach społecznościowych, interesuje się Wami, Waszym życiem. Nie wiedzieć czemu, tak? Być może dalej tutaj ten ktoś żywi pewne uczucia do Was, być może jest to czysta ciekawość. W każdym razie, jeżeli chodzi o początek miesiąca, to tutaj ta osoba nie wyjdzie ze swojej skorupy, tak? I to mówię do panienek, które faktycznie no, jest Wam znana taka sytuacja. Rybki mocno się zaznaczają, mocno się zaznacza osoba spod znaku również i słuchajcie, lwa. No zobaczymy. Najpierw chyba sobie wyłożę. Tak, tu jest jakaś taka niepewność, jeżeli chodzi o sprawy związane z Waszym życiem uczuciowym. Sprawy związane z Waszymi bliskimi. I tak jak powiedziałam, jeżeli mieliście do czynienia z kimś, kto no, gdzieś tam się kręcił, nie wiem, mówię, może chodzić o byłego partnera, byłą partnerkę, może chodzić o kogoś, z kim panna miała do czynienia, styczność jakąś, ale no, ta relacja no, nie rozwinęła się w taki sposób, jakbyście być może sobie tego życzyli. I tutaj, słuchajcie, karty wskazują na to, że ja bym powiedziała, że bardziej prawdopodobne jest to, że Wy będziecie otwierać się na coś nowego, na nową znajomość. Niekoniecznie tutaj tabun nowych ludzi zacznie się przewijać przez panny życie, ale będziecie sfokusowani na tym, co ma nadejść. Tutaj jakby większość z Was nie będzie chciała się oglądać za siebie, wracać do jakiejś takiej przeszłości. No, ze względu na to, że jakby miało coś wyjść, no to by wyszło, a że nie wyszło, no to widocznie takie było tego przeznaczenie. Z takiego założenia możecie wychodzić i Trochę tak odcinać się, dystansować od jakichś tutaj osób, tak? Które, no mówię, być może jeszcze do niedawna wpływały na Wasz stan, na Waszą energetykę. Ewentualnie dacie sobie jeszcze trochę czasu na przemyślenie tego, co się działo pomiędzy Wami, a tutaj jakąś osobą. I co mam na myśli, mówiąc dacie więcej czasu, to to, że poczekacie na ruch ze strony tej osoby. Tutaj panna nie będzie chciała wychodzić z inicjatywą. Jakoś tak nie pasuje mi to do Was w tym przypadku, jeżeli chodzi o ten nadchodzący miesiąc. Możecie też koncentrować się na innych sprawach, ale tutaj uczucia uczuciami, niemniej jednak mam wrażenie, że Wy zdajecie sobie sprawę, że to ta druga strona powinna ewentualnie z tą inicjatywą wyjść. I dajecie tutaj komuś przestrzeń na to. Aczkolwiek ta osoba pokazuje się w takiej energii, która wskazuje, że z tym kontaktem może być ciężko. Nie widzę, żeby tu do tego kontaktu miało dojść w najbliższym miesiącu. Aczkolwiek pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie poprawkę, że tu różne scenariusze mogą się zrealizować. Ktoś może robić podchody, ale to wszystko jest takie bez wyrazu, bez konkretów, tak? Jeżeli chodzi o osoby, które w związkach są, tu mamy takie pokazane trochę problemy emocjonalne, trudności, poczucie, że nie jestem do końca zrozumiana, zrozumiany, że być może w jakiejś kwestii jestem sam, sama, tak? I to może powodować takie oddalenie, jeżeli chodzi o Waszą relację. Aczkolwiek ja tutaj nie widzę żadnych, no energie nie wskazują na coś, co by miało tej relacji zagrażać, także spokojnie. Co warto by było wprowadzić ewentualnie w nadchodzącym miesiącu, to jakieś takie urozmaicenie, tak, żeby wspólnie z tym partnerem czy z tą partnerką wyjść poza jakiś taki schemat, poza tą swoją rutynę. Też może brakować takiej komunikacji, ale tu bardziej ja bym powiedziała, że pewne rzeczy z zewnątrz, trudne sytuacje będą wpływały na tą dynamikę waszej relacji. Tak? Że pojawiają się jakieś takie humorki, jakieś, słuchajcie, takie kwestie sporne o pierdoły.
Ktoś jest przeciążony, przytłoczony obowiązkami w pracy, czy być może właśnie jakąś osobą, która coś tam gada za plecami i nie daje spokoju. Takie sytuacje mogą wpływać na to, że te nerwy będą przenoszone do domu. I możecie czuć w tym miesiącu albo wy, tak, albo to może być energia waszego partnera czy waszej partnerki, takie spięcie, tkwienie ciągle w swoim umyśle, analizowanie, rozmyślanie, tak, zamartwianie się jakimiś sprawami. Ale jeżeli ostatnimi czasy mieliście poczucie, że wzięliście na siebie zbyt wiele jakichś obowiązków, tak, czy to właśnie pracy, czy po prostu tutaj narzuciliście sobie jakąś presję dotyczącą czegoś, co jest dla Was ważne, istotne, to taka energia będzie odchodziła do przeszłości. Tutaj Wy będziecie starali się w tym nadchodzącym miesiącu wyluzować, tak, poluzować tą gumę w gaciach, kolokwialnie mówiąc, i będziecie starali, no różnie to może wychodzić, jak to w życiu, ale tutaj panna będzie starała się, mam wrażenie, tak jakby odpuścić tą kontrolę nad sytuacją, by dać się ponieść temu, co przynosi życie. Szczególnie w sprawach takich zawodowych, w sprawach dotyczących, no mówię, niekoniecznie tu związkowych. Aczkolwiek może być tak, że poczujecie, że no ja już nie chcę niczego, ja już nie chcę ciągle wychodzić z tą inicjatywą, ja już nie chcę tu, nie wiem, dyrygować, przewodzić, próbować. Tylko dam więcej przestrzeni temu partnerowi czy partnerce na wykazanie się. Też może być taka energia. I właśnie jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, tak? Tak jak mówiłam o tej transformacji na początku, o podjęciu decyzji, to się może tyczyć niekoniecznie jakiejś relacji, ale właśnie te energie mogą się, co u niektórych z Was, tyczyć kwestii zawodowych, podjęcia jakiejś nowej współpracy, czy też właśnie zrezygnowania z czegoś, czym do tej pory się zajmowaliście, nawet dodatkowo, bo stwierdzicie, że no nie do końca idzie to w takim kierunku, jakbyście sobie tego życzyli. I najgorsze, co możecie zrobić, to tkwić cały czas w tych drzwiach, tak? Zastanawiając się z miesiąca na miesiąc, oddalając jakieś decyzje. Tutaj albo wchodzimy, czy panna wchodzi w coś na 100%, albo od razu zrezygnujcie, bo szkoda waszej energii. Wy musicie czuć, że to jest to.
Że to jest coś, co Was nakręca, napędza, daje Wam radość, spełnienie, satysfakcję, tak? Taki fun i jeżeli to będziecie czuli, to również i za tym może przyjść energia takiej obfitości i dobrobytu. Może Wam brakować momentami cierpliwości, jak najbardziej, żeby poczekać na rezultaty Waszej pracy. Więc tutaj może brakować momentami takiej motywacji do działania, stąd jakaś taka niepewność, tak? Niemożność podjęcia decyzji. No. Także tak to wygląda, drogie panny. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.